Siemanko, witajcie, ja jestem Jaakubek, a dzisiaj gramy w grę Swing Copters. No i tak, jest to gra twórców Flappy Birda. No więc tak. Zaczynamy. Po prostu trzeba naciskać i latać tym samolocikiem, helikopterkiem na boki. No. Właśnie. Pewnie myślicie, że ona jest bardzo łatwa, a wcale tak nie jest. Ona jest strasznie trudna. No, kolejny raz. Próbujemy. Nie, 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 nie. O. Żeby chociaż mieć dwa. No, teraz spróbujemy jeszcze raz. Przynajmniej jakiś dobry rekord, żeby był. 3. No i tylko 3. Zaczynamy od nowa. Co tam? Można grać w to cały czas. Przecież... Serio. Dobra, no to dalej. Gramy, gramy. Trzeba tak. Teraz się... O. Teraz spróbuję się trochę skupić na tym. No i tak. Gramy. O, nie da rady. Ale nie, spokojnie, nie denerwujemy się. Gramy sobie. Mam na razie mamy 0. Nie ogarniam tych stron. Dobra, jeszcze raz. Musimy przynajmniej te 5, 6 osiągnąć. Mój rekord to jest 11. Ale teraz w ogóle nie mogę jakiegoś lepszego rekordu nabić. Ciekawe czemu. Bo to jest beznadziejna gra. Ale nie, ona nie jest taka denerwująca jak ta poprzednia. Spokojnie, gramy. Wszystko będzie dobrze. No i pięknie. Idziemy dalej. 5. Mamy 5. Tak, tutaj jest 5, 5, 5. Gramy dalej. Spróbujemy te 6. Chciałem teraz 10 nawet nabić. Dalej. Tak se leci do góry. Leć, leć, leć.
Dobra. Leć dalej, leć, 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 leć. Leć do góry, leć. Leć. O, ach. Pięknie. Leć, leć, leć. Muszę tapać to, tap, tap, tap. Leć, leć. Czemu nawet jednego nie mogę? Leć, leć. Spokojnie, bez nerwów. Leć sobie. Helikopterku. Przecież to mi nawet nie dotknęło. Leć powoli, powoli, powoli.
No, nawet mnie to nie dotknęło.
Super dopracowana gra. Lecimy teraz spokojnie. Nie. Od nowa. Teraz spokojnie. Lecimy. W górę. W górę. Leć. Leć, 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 leć. O, leć. Spokojnie w górę. No ale chociaż to jedno przeleć. Jeszcze raz. Leć. Leć w górę. Leć w górę. 1. 2. I tylko 2. Lecimy, lecimy. Będzie pierwszy, będzie pierwszy, będzie pierwszy. Jest pierwszy. I tylko pierwszy. Lecimy sobie w górę. Powoli. Powoli, bez nerwów. Gramy. Gramy, gramy, gramy. Powoli. Bez nerwów. A, bez nerwów. No dobrze, co tam? To już ostatni raz jest. Nie, już nie gram więcej. No, nie, jeszcze raz. Dobra. No, nie, nie tak miało być.
Lecimy. Lecimy szybko, coraz szybciej. 1, 2, 3. Dobra. Nie, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam mój rekord teraz to tylko 5 punktów. Zobaczymy, jak spisze się Saśnik, którego teraz nominuję. Dzięki. No i cześć.